To właśnie pod samo słońce też będzie słabo, nie?
O. No, to jest petarda.
<laughs> Tomasz, Tomasz i jego wielkie wyzwanie, oświadczenie.
Dobra, to... Dobra.
<clears throat>
Cześć. Dzisiaj mam urodziny i mam takie postanowienie, że piję ostatnie piwo do pobiegnięcia maratonu. dwudziestego piątego września startuję w maratonie warszawskim i dopóki nie dobiegnę do mety, nie napiję się ani jednego łyka piwa poza tym, które robię teraz. To będzie moja motywacja, żeby do tej mety dobiec.
Browar specjalny na specjalną okazję.
To browar od Damiana. Dzisiaj piję w doborowym towarzystwie.
Piana na dwa palce. I pół.
Ostatnie do maratonu.
Wszystkiego najlepszego, Tomasz.
Sto lat, Tomasz.